Żółwie, tutaj. Jakie jest położenie kranga, w którym znajduje się ten krang?
Jesteś z nami, stary. W skorupogromcy, widzisz? <laughs> Nieźle naśladujesz Kranga. O, o, au, au, au! Raph, co ty wyprawiasz?
Rafaelu, dosyć!
Co jest, Leo? Boisz się prawdziwej walki?
Nie! Boję się twojej wrogości i tego, że coraz bardziej się od nas oddalasz. Co z tobą?
Mam już dosyć tych treningów dla dzieci. Nikt nie da ci forów tam na górze. Dlaczego mielibyśmy to robić tu? Wiemy, gdzie koleś mieszka. Musimy go tylko znaleźć i porządnie przycisnąć i wtedy odda nam taśmę.
Nie ma żadnej taśmy. Teraz używa się kart flashowych.
Gniew prowadzi do autodestrukcji.
Zawsze sądziłem, że do destrukcji innych. Wymazałeś sosem od pizzy całą moją kolekcję nowoczesnego ninży! Au! Zawsze wszystko psujesz, Majki!
To tylko przedmioty, Raph. Doczesny dobytek. O, co ten krzyk?
Mówisz tak samo o swoich bezcennych komiksach? Zawsze trzymasz z Majkim! Postaw się czasem w mojej sytuacji!
Rozumiem. Po prostu wiem, że jak mawia mistrz Splinter, materialne dobra przemijają.
Dobra, wystarczy! Mam was serdecznie dość! Zawsze coś zepsujecie i ja muszę za to płacić!